Siemano, witajcie, z tej strony Martines i w dzisiejszym filmie będziemy sobie jeździli na Lesiu. Hihihi. Już się trochę ściemnia. Słońce już zachodzi, więc muszę szybciej zrobić treningi, bo mam jeszcze do ogarnięcia dwa konie, plus trzy z Lesiem. Jak już Wam mówiłam, w piątek jadę na taki malutki rajdzik, więc muszę rozgrzać wszystkie moje koniki. Klara już jest rozgrzana i przyszykowana. Jutro też będę jeździła. Na piątek po prostu jestem przyszykowana. Jakby ja teraz nagrywam na zapas i ja teraz, jak to nagrywam, to jest czwartek. Jutro jest piątek. A że się szykuję na taki malutki rajdzik, no to stwierdziłam, że po prostu wtedy fajne, że po prostu, że będę sobie teraz nagrywała na zapas, no bo jak nie będę sobie nagrywała na zapas, a w piątek nie będę pewnie nic wrzucać, no bo mówiłam, że jadę na ten mały rajdzik prawdopodobnie. Jeszcze nie wiem, ale pewnie jadę. Muszę się jeszcze z kimś dzwonić. No to po prostu muszę już być przyszykowana, bo jak konie nie są przyszykowane, no to potem po prostu wolę się je przyszykować, bo dawno nie jeździły tak długo. No i po prostu będę musiała dużo nagrać, bo nie wiem, jaka będzie pogoda w następne dni. Wy to teraz pewnie widzicie w sobotę i jutro też wleci filmik z Ravenem. Wczoraj wleciał prawdopodobnie ze Scoutem, a dzisiaj, no, w czwartek, czyli wtedy, kiedy to nagrywam, już wrzuciłam filmik z Klarą. I on się tam już przesyła. Przesyła, czyli że już jakby prawie jest dostępny, ale jeszcze trzeba chwilkę poczekać. Że on już się pojawi na YouTubie, tylko trzeba jeszcze jakiś czas poczekać, żeby on na 100% się przesłał. Ja już się tutaj na Lesiu rozgrzewałam wcześniej, Po skończeniu nagrywania ze Scoutem. Wiem, że wy teraz to widzicie jakby w sobotę, ale ja to nagrywam w czwartek. Ja nigdy nie nagrywałam na zapas. Nawet daily. Czajcie to? Nawet daily! Tu jest ta przeszkoda, którą skakałam w lesie. Co? Skakałam przez tamtą przeszkodę na ten, na kim? Na skaucie. Tu jest Raven. Przyszykowałam sobie Ravena tu. Siedzi w desce, bo jest trochę chłodno. Wcześniej było cieplej. Wcześniej tutaj czekał Lesiu i skaucik. A skaucik teraz się grzeje w domku. A Klara razem z nim. No, słodziak, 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 słodziak. A ja zaraz, jak skończę jeździć na Lesiu i nagrywać na Lesiu, to Lesia położę tu. Tu położę na tej ławce jakby. Przyniosę se Gucia. Albo po prostu wezmę Lesia, zaniosę do domu i przy okazji wezmę sobie Gucia. I go tu położę, potem pojeżdżę na Ravenku i na Guciu. Ogólnie będą filmy, nagrywam te filmy w taki sposób, że od samego początku. W takim sensie, że wszystkie konie, czyli Klara była moim pierwszym hobby horse'em, nie? No to Klara ma pierwsza ten, jest po prostu pierwszy filmik z nią dzisiaj wlatuje, nie? W czwartek. Nie? No i potem miałam skauta, no to wleci w piątek. Potem miałam Lesiunia, na którym teraz sobie jeżdżę, to wleci w sobotę. Potem miałam Ravenka, no to Ravenek będzie w niedzielę, a w poniedziałek będzie Gucio i prawdopodobnie we wtorek będzie jeszcze Klarcia. Albo jakiś inny koniczek. Nie wiem. Ja zaczynam galop i sobie skoczki. A więc na razie pojadę sobie, będziecie z tej perspektywy mieli, tylko sobie nodze skrócę. Czekajcie. O, i teraz puszczę. O, gotowe. Tak muszę trzymać, no bo się inaczej nie da. Nagrywając. A więc ja sobie będę teraz skakała. Nieźle mu idzie. Dobra, teraz was postawię tu. I będziecie mieli coś takiego mniej więcej. O! Chyba jest git. Nie wiem. Nie. O, teraz jest dobrze. No to ja się rozpędzam i skoczę.
Ogólnie Lesio jedzie sobie w kantarku, bo ogłowie na razie jest czyszczone. A w tym kantarku może jeździć, więc ja sobie jeszcze raz skoczę. U wszystkich moich koników się dzisiaj bardziej skupimy na skokach, bo mam dzisiaj taką chęć na skoki. A ja skaczę jeszcze raz. Jadę kolejny raz. Mam nadzieję, że cokolwiek widzieliście. O, teraz będzie lepiej, a więc jadę kolejny raz. Ten film już się zaczyna robić troszkę długi.